O co chodzi? Sōm pan niy wiym, ô co tu terŏz chodzi. He. Ważne, że grzeje, szlag trafi. Gŏdołem panu, kupić se nowy piecyk, he, na pelet, bydzie z głowy, to niy. Abo pōmpã se założyć, guziczkami by se pan sterowoł, tak jak terŏz wszyscy nowocześnie. To niy, ino starego grota przerobiać. Przerobiłem, he. A że nieestetycznie troszkę to wyglōndŏ, to ważne, że grzeje. Byłem tam u gōry w pokoju posprŏwdzać kaloryfery, to ino huczo tak grzeje. No. Ale kobita mŏ pan ładno. No siedziała tam, hej, szlag trafi. I pan co, jŏ bym z tej roboty nawet mōg troszkę puścić. No pewnie, zawsze sie możemy dogodać. Ino wiy pan co? Musiołbym sie tam przejść jeszcze rŏz do gōry. Zobaczyć, czy tyn kaloryfer tak porządnie grzeje. <laughs> Wiy pan, ô co chodzi. Z 15 minut go sprŏwdzę tam i zawsze coś i spuszczę. <laughs> Zrōb pan kawę, jŏ tam idę do gōry, sprŏwdzę i... Gdzie pan bydzie z kobitã wołoł? He? Pan zrōb kawę, pan lepszo robi. Kobita me tam musi pōmōc, taki zaworek musi potrzymać. No. Będę wtedy pewniejszy, he, czy wszystko dobrze chodzi. Czy gdzie nie kapie, wiy pan, ô co chodzi. He. Kobity sie znajōm na kapaniu. Jest ta kawa? O, dobra. No, byłem, posprawdzałem wszystko. Żyleta grzeje jak niy wiym. A kobita pana sie poszła kōmpać, bo tam troszkę jij prysnyło, jak my ôdpowietrzali, <laughs> he, szlag trafi. Niy, dej no pan tę kawę, bo me tak gdzieś po języku dziwnie do zębōw nawłaziło. Ja bym syr jaki jŏd, co, dej no pan tę kawę, to popiję to. He, będziemy sie liczyć. Spuszczę panu 3 stówki, no. <laughs>